Językoznawcy przyznają, że tak pisana nazwa jest błędna. W słowniku języka polskiego jedyną poprawną formą jest wójtostwo.
Według mojej wiedzy i informacji, które możemy znaleźć w słownikach języka polskiego, w podręcznikach dotyczących historii języka polskiego, tylko wójtostwo bez tego W. To jest wyraz pochodny od słowa wójt. Jeżeli w podstawie słowotwórczej nie ma tego W, to nie może być też w wyrazie pochodnym.
Błąd zauważyli także mieszkańcy osiedla, którzy teraz martwią się, że będą musieli z własnej kieszeni zapłacić za urzędniczą pomyłkę.
Nikt nie przeanalizował po prostu napisu. Został napis jak jest, prawda, napisany z błędem. No a teraz kto poniesie za to koszty? Trudno, chyba musi być cały czas już teraz z błędem. My o tym wiemy, no ale trudno. Na straty któż poniesie? My, szarzy podatnicy. Na pewno coś powinno się zrobić z tą sytuacją, ale kto za to poniesie odpowiedzialność? No trudno, każdy, jak ktoś mówi, od takich tych umywa ręce później. A bo to się nic nie stało. No ale trudno. Ktoś musi za to odpowiedzieć.
Wszystko zaczęło się w 1991 roku na sesji Rady Miasta, kiedy radni przegłosowali podział Sanoka na dzielnice. Jedną z nich było wójtostwo, ale napisane z błędem. W sprawie interweniował były radny miejski Tomasz Chomiszczak.
Zaraz na pierwszym posiedzeniu Rady Miasta poprzedniej kadencji, właściwie pierwsze pytanie, jakie zadałem, to było to pytanie, które mnie nurtowało, dlaczego jest taka podwójna nazwa, właściwie oficjalnie używana nazwa wójtowstwo przez dodatkowe W. Są pewne mroki niepamięci, ale ślady prowadziły do pierwszej kadencji Rady Miasta roku 90 i wszystko wskazuje na to, że był to zwykły błąd urzędniczy. Ktoś błędnie wpisał nazwę, kiedy powstawał statut i wpisywano nazwy dzielnic. Ktoś błędnie wpisał jedną literkę więcej, powielono to i już tak zostało. Nie zważając na argument językoznawczy, czyli że jest to forma zła, bo rozumiem, gdyby były dwa warianty, to można sobie obecności stosować, ale nie w tym przypadku. Ja już też w końcu apelowałem, że przynajmniej utrzymać konsekwencje, to znaczy nawet już jeśli to jest z błędem, no powiedzmy taka licencja poetyka, właściwość naszego miasta, ale niech wszędzie będzie jednakowo. Tymczasem jak weźmiemy kilka planów miasta chociażby wydawanych w różnych latach, to mamy raz wójtostwo pisane poprawnie, a raz niepoprawnie, czyli raz wydawcy reagują z jakąś poprawnością językową, a raz z taką poprawnością związaną ze statutem miasta. Trzeba by to po prostu było ujednolicić, bo ten chaos pokazuje, że przynajmniej jedna z tych form na pewno jest błędna, jest niewłaściwa.
W Urzędzie Miasta w Sanoku usłyszeliśmy, że na razie nie ma planów, by zmienić błędną nazwę.
Nie ma planów, dlatego że są to bardzo duże koszty, bardzo dużo komplikacji. W związku z tym na ten moment nazwa funkcjonuje w takiej formie, w jakiej funkcjonuje.
A że funkcjonuje z błędem, urzędnikom zdaje się nie przeszkadzać. My uważamy jednak, że bez względu na koszty i komplikacje tabliczki z błędem powinno się jednak wymienić na poprawne.